We came to party all night long, and we don't need no chaperone. We don't need nobody's attention, yeah, we just wanna dance on our own. We came to party all
Cześć kochani! To tak wyglądam idąc na trening podczas tajskiego Nowego Roku. Wszystkie siłownie, restauracje i większość miejsc jest dzisiaj zamknięte przez święto, ale na szczęście ta przy hotelu jest okej. Słuchajcie, dzwonię do New, żeby wyjść i coś zjeść po siłowni. Ona zazwyczaj robi ten swój crossfit, no niestety już razem nie chodzimy, ale może kiedyś się uda. Ale mówi mi, że nie ma szans, żeby gdzieś jechała na skuterze, bo to jest po prostu niebezpieczne. I właśnie dla Was też rada, jak będziecie podczas songkran, to naprawdę e, uważajcie na jazdę na skuterze, bo dos- jak się dostaje po twarzy, po oczach, zamyka się, można i widziałam wypadki też. Wiecie, na początku jak się pierwszy raz e, obchodzi songkran, to jest tak, a dobra, jakieś polewanie wodą, e, pistolet wystarczy, a naprawdę e, zakrywanie oczu czy uszu, właśnie jak sobie zatkałam, e, no to, no to się przydaje, słuchajcie, plus jakiś tam e, dobry pistolet. Jak ja w poprzednim roku właśnie w takim pick-upie byłam, wiecie, to fajnie właśnie po całym mieście jeździć i dobra, ciężko tutaj będzie przechodzić. I zaraz to będę ja. Co tu się dzieje? Gdzie ta New jest? Happy Songkran! Yay! Happy Thai New Year! Zasada jest taka, że w pomieszczeniach, słuchajcie, nie polewamy, dlatego tu jestem bezpieczna, ale tam się dzieje, o, dzieje się. Siostra New. Where is your gun?
Now going back.
Ona nawet nie ma.
Uff, chwila spokoju, słuchajcie, no nie wiem, jak mi nawet zleciały trzy godziny. Tutaj, że chodzę w tom i z powrotem, bawię się z ludźmi, staram się kręcić, ale słuchajcie, aż się telefon przegrzewa, bo mam taką obudowę specjalną na wodę. Eee, I nawet jak mam okulary i to do uszu, to i tak mi wiecie co wpada. I dużo osób daje jakieś barwniki, daje tanakę, więc jak to się dostanie do oczu, to też tak słabo. I ta woda jest też brudna. Ale co z tego, zabawa jest super, słuchajcie. Na przykład na Patong, tam w ogóle, no, tam żeby przejść ulicą to jest problem. Tu jak widać jeszcze samochody przejeżdżają. A w Phuket Town jest też wielka, wielka impreza przy Central. No to dzisiaj się może nie będę pchać, ale jutro nie wiem sama. Moje jedzonko przyjechało. Koreańskie tofu. Mm, sushi? Yeah?
Hi, jest sushi.
Yeah. Ciężko było zamówić jedzenie, bo wiecie, no restauracje nie funkcjonują. Odrzucają e, kierowcy zamówienie, ale w końcu się udało. Widziałam też zdjęcia, jak ludzie mają szyby samochodu rozwalone, bo jak rzucają lodem, no to trafiają. No i można rozbić, oczywiście. A bo jutro, słuchajcie, przyjeżdża pewien gość na Phuket, więc muszę zachować trochę siły, tak? Wow, ale pięknie. Oj, ciężko będzie z parkingiem. No cóż, bo to jest dosyć popularny spot na zachód słońca. Windmill Viewpoint. Naprawdę, jak będziecie na Phuket, no to warto zobaczyć, chociaż no <laughs> wygląda jak wygląda z boku, ale zaraz widoczek. Jak widzicie, tutaj się nikt nie polewa wodą, jest spokojnie, więc takie szaleństwo tylko na ulicach zwłaszcza. I tutaj na Rawai trwa to tylko jeden dzień, tak naprawdę. W innych częściach, gdzieś w Tajlandii i prowincjach to w ogóle trwa parę dni, <laughs> nawet tydzień. Ale ja zobaczę inne miejsce na Phuket jutro, więc widzimy się. Pa! To właśnie jadę po gościa, który wylądował na Phuket. To jest ulica, gdzie wczoraj się bawiłam. Jak widzicie, nic się nie dzieje. Dlatego musimy gdzieś pojechać dalej, bo tego właśnie pokazać z jak najlepszej strony, żeby, no, żeby się coś działo oczywiście, żeby mieć fajne wspomnienia.
Czemu ci smutno? Jesteś na Phuket.
<laughs> Siema.
Cześć. Nejtan wpadł do nas do Tajlandii.
Smutno mi. <laughs> Rozwaliłem drona.
Mm. Bo właśnie mówiłam, że ja rozwaliłam na Bali i jakimś dziwnym przypadkiem też zaczął lecieć sam.
Patrz, patrz. Cyk. Nie. Zepsuł się.
Najlepsza firma dronów, polecamy.
Przypierdzieliłem drzewo, bo zgubił G P S a.
No. To ja jestem gotowa. Nie martw się, obronię cię przed wszystkimi.
<laughs> Ja jestem w ogóle niegotowy.
Nic nie masz.
Kamerę mam. Będę bił.
A, to wystarczy, to wystarczy.
Wystarczy, nie?
Bo wiesz, naprawdę trzeba uważać.
Bo będę oczy wydłubywał.
No wiesz co. I co? Czemu nie strzelasz tu ich? No dobra, jednak zabawa tu jeszcze trwa. Widzę, że samochody jeżdżą zapakowane z amunicją. Więc zbliżamy się, zbliżamy do Bangli. Może być jeszcze lepiej. <laughs> Ale już dostałeś pierwszy raz, to... Nie! Nie we mnie, nie!
Driving around, singing songs way too loud because we wanna.
Ale dostałam, widzisz?
Picking up our love friends, fill up the car till it bends because we wanna, we wanna. Yeah, we just wanna have fun. The trunk's full of wine. We're gonna stay up, have the time of our lives. The night is young, don't need anybody else. Else. We came to party all night long, and we don't need no chaperone. We don't need nobody's attention.
Robimy chwilę przerwy w bocznej uliczce, bo ciężko tam w ogóle przechodzić, słuchajcie, naprawdę w drugi dzień jeszcze się dużo dzieje, chociaż wczoraj to w ogóle było jeszcze gorzej. Sobie wyobraź.
Ja mówię, na trzeźwo ciężko. Trzeba być pijanym, w samych gadkach takich do pływania i z dużym wiadrem, nie? I wtedy, wtedy można się bawić.
Można, wtedy już wszystko obojętnie, a my grzecznie, e, woda, bezalkoholowe piwko, ale dajemy radę.
Tak. Bezalkoholowe.
Droga na ten punkt widokowy nie jest zbyt dobra, ale teraz w porze suchej da się przejechać skuterem. Jeździłam wiele razy. Słuchajcie, wzięłam taki transport, no bo nie mam skutera tak swojego, a tak z kimś niezbyt się komfortowo czuję. No słuchajcie, no jak się jest kierowcą samemu, to później ciężko z kimś jeździć, taka jest prawda.
Przyjedzie swoim deluxe pick-upem.
Nieprawda? Zabieram cię na mój ulubiony hike na Phuket, czyli tam w krzaki.
Czyli w krzaki idziemy.
Tak.
A co będziemy w krzakach robić?
<laughs> Będziemy spacerować.
Aha.
Tutaj zaczynamy. No tak, pytanie pierwsze, jak się czujesz po songkran?
Jestem chory. Czwarty dzień. Przez czystą, nieskazitelnie czystą, filtrowaną wodę o temperaturze minus sto, którą na mnie wylewali wiadrami.
Ale zabawa była fajna, warto było wziąć udział, tak żeby się nie zrazili e, ludzie, którzy chcą tutaj przyjechać.
Tak, warto było. Nie, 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 nie. Oczywiście.
A powiedz mi, jak ci się podoba Phuket przez, e, przez te parę dni?
No właśnie, tutaj zacząłem temat, że vibe'owo mi się Phuket nie podoba.
Mhm. Dlaczego?
E, po moim małym, ale jednak jakimś doświadczeniu e, ze srilankijskiego pasa surferskiego i po moim doświadczeniu z Bali, tutaj panuje zupełnie inny vibe. Nie ma tutaj tej chillerki, nie ma tutaj tego takiego cool, hipsterskiego vibe'u, a jest bardziej taki napuszony, lancerski, tacy napakowani faceci, dziunie, dużo właśnie takich ruskich, tatuaże, bransolety, mercedesy. E, no taka, taki Egipt, taki wiesz, taka Egipt lat dziewięćdziesiątych, taka lancerka, no.
Ale i tak... Ale słuchaj, i tak trafiłeś na samo południe, gdzie jest tak bardziej chillowo, tak.
I tak jest lepiej, i tak jest lepiej. Tutaj lokalsi uśmiech, ale turyści to takie zakazane gęby.
Ale słuchaj, to jest twoja pierwsza styczność z Tajlandią, więc jeszcze tylko Phuket, no dobra.
Nie, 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 ja tylko mówię o Phuket i mówię tylko o tej części Phuket, którą zacząłem. Ja tutaj w żaden sposób nie demonizuję całej Tajlandii, bo dobrze zdaję sobie sprawę, że regionalnie to może wyglądać zupełnie inaczej.
Na szczęście ja pokazuję różne miejsca, więc <laughs> mam nadzieję, że kochani coś wybierzecie dla siebie i się nie zrazicie tymi wszystkimi tutaj rzeczami. Choroby, tak, Phuket takie, nie złe, więc nie słuchajcie go.
Ech.
Idziemy na fajny hike i jest dobrze. <laughs> Przyjechał Polak, narzeka, zamiast się cieszyć rajem.
Nie. No tak, właśnie przyjechał Polak i widzi inne takie zakazane gęby, od jakich wyjechał.
Przed nami drzewo nerkowca. Chcę nerkowca z drzewa. Najważniejsza sprawa, patrz pod nogi, bo przez te twoje tutaj złe doświadczenia. O, widzisz? <laughs> Akurat coś było.
Oho.
No, może ci się spodoba, mam nadzieję. Ale z drugiej strony mamy widok na Promthep Cape, wyspę Buddy. Coś tam małego. Tam nie byłam, a dalej jeszcze pewnie Coral Island. W sumie tak naprawdę nie ma ludzi, bo jest już po tajskim Nowym Roku i zaczyna się niski sezon na Phuket. Ale tak normalnie to tutaj jest strasznie dużo, <laughs> szczerze mówiąc.
Znaczy, mi to w ogóle nie przeszkadza, że tutaj
No, wiesz, mi też, ale takie mam teraz porównanie, że to już uch, że już przychodzi ten...
w towarzystwie tych wszystkich łysych karków nie będę tutaj chodził.
Teraz musimy... Teraz fajnie, bo są takie liny, wiesz, kiedyś nawet nie było tego, więc się ciężko schodziło.
Mhm. No i właśnie chyba wtedy było fajnie, teraz nie jest fajnie, teraz jest tak easy.
<laughs> No jest easy, ale... Ale ładnie. Całe wzgórze tylko dla nas, które się nazywa Lem Krating, jakbyście chcieli tutaj wejść, zapamiętaj do swojego.
Zeszli, a teraz trzeba wejść. Wow. Ktoś tu chyba opadł z sił. Pan nas chyba zaprasza do kempingu, żeby zobaczyć. O, kens...
A przy okazji,
Widzisz, zawsze możemy tutaj zostać <laughs> na noc w takim...
jak nie damy rady wrócić, to nalajcie.
No tak, nie damy. O, wow, jest nawet studnia. Zobacz, u mnie akurat dzisiaj brakowało wody w mieszkaniu, więc tutaj jest.
Świeża woda.
I można wypożyczyć namiot albo mieć swój i się rozbić tutaj. Fajnie na zachód. <laughs>
Ty, ale leniwe królewny, co?
Nie to co my. Ta trasa z parkingu w dół zajęła nam jakieś dwie godziny. Fajnie zostać na zachód słońca w tamtym miejscu, ale jak już tutaj jesteśmy, to pokażę Ci drugi punkt widokowy. Widzicie tutaj?
Ja jestem obłożnie chory i nic nie wiem, co mówisz.
No zaraz zobaczysz. Dobra, po prostu idź w dżunglę, będzie dobrze.
Tak, idź w dżunglę.
Ze mną nie zginiesz.
Na pewno nie. Dobra.
Zapraszam.
Proszę.
Tutaj droga jest trochę taka bardziej ciemna, ale krótsza. Po drodze można zobaczyć, słuchajcie, jak się zbiera kauczuk i tutaj wpada do takiego naczynia. I trochę to jest dziwny zapach, chyba od tego.
O, to ten kauczuk, no. On tak śmierdzi.
No śmierdzi, ma ten zapach jednak.
Teraz.
To nie kupy, to kauczuk. No robi się coraz ciemniej. Boisz się?
Strasznie.
Nie wiem czemu większość osób wchodzi tylko tutaj. Nie idzie dalej na Laem Krating. Chyba sami widzicie, że warto. Tu i tu. A tutaj kiedyś, słuchajcie, wchodziłam z pizzą na zachód słońca, żeby sobie zjeść.
Może ledwo idę.
To tak dla porównania, ile tutaj jest osób. Vloger jakiś, no to jest dużo ludzi. Tak normalnie jest z dziesięć razy więcej.
Tak?
Jest luzik. Tak, jest dobrze. W ostatniej chwili, co?
W ostatniej.
Jej. Stary się popsuł.
To wykrakał, że się popsuł, to się popsuł.
Ale pięknie.
Wszystko. Ja.
Już tak ciemno się robi. Musimy jakoś wrócić. Już nie ma nikogo. A ten lata i lata tym dronem. Ale dobra, chociaż mamy jakieś ujęcia. Widzisz? Teraz w takich ciemnościach musimy iść.
Ja pier...
I teraz jak mamy tu wrócić?
Minąć wszystkich jakichś hamulców, bo one są już tu wszędzie praktycznie.
Mhm. Piękna droga. Udało się dojechać po tych strasznych drogach. No i zabrałam Nejtana na jedzonko dobre. Mam nadzieję, że będzie mu smakowało. Ale sam chciał, nie było, że ja naciskałam. Właśnie, twój, że może być wegańskie.
Mój pomysł. Tak.
Tak. Moje słodkie gnocchi już przyjechały. O, oczywiście ty czekasz, bo tak to jest w Tajlandii. Każdy dostaje osobno.
I se czeka.
Ty masz lepsze.
Ja ładniejsze przynajmniej.
Taką wielką michę. Piękny acai bowl. Mm.
Um.
I co, nie było tak źle?
I co? Było tak źle?
Było dobrze, z hajkiem, z jedzonkiem.
Nie, no było dobrze. Zobaczyłem tą drugą stronę Phuketu trochę lepszą. No jeszcze będę tutaj kilka dni, a potem jeszcze jadę do Bangkoku.
To może coś się jeszcze uda, więc oglądajcie mnie, subskrybujcie Nejtana i do zobaczenia.
Subskrybujcie. Marta Sielska. Yo!
Pa!